To trzeba marce Motomorini oddać, że dotrzymują słowa. Obiecali nam dużego X-Cape'a, czyli 1200 w 2025 roku i chociaż mamy 3 dni przed końcówką tego roku, to jednak dotrzymali słowa i motocykl jest przed nami, a właściwie przede mną, a dokładniej to pode mną. Moto Morini X-CAPE 1200. Motocykl, od którego odbijałem się 2 lata na włoskich targach EICMA, który podziwiałem, miał już jakiś czas temu swoją premierę, natomiast w sprzedaży, zwłaszcza tej krajowej, nigdzie sprzętu dostać nie można było. Mamy po 700, po udanym debiucie 700 tegorocznym, jego większego brata, roślejszego, no i przyjrzyjmy mu się chociaż trochę, tak tutaj, w warunkach salonowych, bo w końcu jest okazja nie tylko ogrodzony płotem zobaczyć ten motocykl, ale dotknąć, skosztować, a nawet i odpalić. Nie będziemy jeździć, nie mamy jeszcze tablicy rejestracyjnej, a poza tym, tak jak wspominałem, 3 dni do końca roku, więc pogoda też nam na to nie pozwoli. Ale sprawdźmy, jak wygląda nowy X-CAPE 1200. Jednostka napędowa V2, niecałe 1200 pojemności. Co ciekawe, silnik, który już gdzieś miłośnicy Motomorini mogli widzieć, ponieważ owszem, silnik pochodzi z Corsaro, czyli modelu poprzedniego, modelu wcześniejszego, który dysponował tego typu jednostką. Oczywiście jest odpowiednio przerobiony pod nowe normy spalin, no ale dzięki temu możemy powiedzieć, że jednostka napędowa to włoskie serce. I nie tylko jednostka napędowa, bo z zewnątrz też ewidentnie to widać. Widać ostre barwy tego motocykla. W 3 kolorach możemy go kupić, ponieważ będzie czerwony, będzie biały i będzie w wersji czarno malowanej. Natomiast widać w każdej linii, w każdym elemencie tego sprzętu, że namalowali go Włosi. Na pierwszy rzut oka ten motocykl naprawdę jest sporego gabarytu, natomiast jeżeli chodzi o stawianie go na nóżkę, faktycznie jest lekko. Jak będzie podczas jazdy, jak będzie z wyważeniem, o tym oczywiście dowiemy się, jak uda mi się dopaść ten motocykl i potestować go chociaż kilka dni dla Was. Na chwilę obecną wygląda to wszystko dobrze. Zastanawia mnie troszeczkę ergonomia maszyny, ponieważ popatrzcie, kładąc stopę tutaj na secie i regulując sobie chociażby biegami, zastanawiam się, czy tutaj na tej na tym tylnym secie nie będzie to zbyt mała odległość, ale oczywiście tego typu niuanse, całą ergonomię opowiem o tym wszystkim, jak tylko motocyklem zacznę więcej jeździć. Mówiąc o komforcie, musimy sprawdzić, czy jest on regulowany, w tym przypadku osłona przed wiatrem, czy możemy znaleźć sobie jakikolwiek swój punkt, w którym będzie nam najlepiej, najwygodniej w tym motocyklu. Oczywiście, że tak. Szyba jest regulowana mechanicznie. Popatrzcie też na oświetlenie. Przednia część tego motocykla jest naprawdę charakterna, do tego wszystkiego uzupełniona przez te inteligentne i przepiękne LEDy, które tutaj doświetlają nam zakręty zależnie od pochylenia się motocykla. Wracam jednak do jednostki napędowej, bo od niej chciałem zacząć, na niej chciałem się w tej chwili skupić. 1200 pojemności, niecałe oczywiście 120, obecnie 5 koni mechanicznych, tyle podaje homologacja. O tej homologacji chciałem z Wami jeszcze tutaj chwilę przy okazji tej prezentacji porozmawiać, ponieważ brzmienie tego motocykla. Słuchajcie, widlasta dwójka nauczyła nas, że potrafi brzmieć pięknie. Ta również takowy dźwięk wydaje. Posłuchajcie zresztą sami, bo na mnie zrobił naprawdę duże wrażenie. Słyszycie to, co ja? Naprawdę rewelacja. Miód na moje uszy. Ale czy tak będzie brzmiał każdy motocykl, który będziecie wyprowadzać z salonu, chociażby tego tutaj V-Cruiser w Długołęce? Tego Wam zagwarantować nie mogę. Dlaczego? Dlatego, że zobaczyłem, że tutaj mamy 105 decybeli i taka homologacja widnieje na tym motocyklu. W Europie mamy przecież 98 decybeli dopuszczalne, także nie jestem w stanie Wam obiecać, czy te parametry zostaną zachowane. Natomiast no tak potrafi on brzmieć i mam nadzieję, że tak będzie brzmiał dalej. Wracam do wyglądu zewnętrznego, do tego, co reprezentuje sobą ten motocykl. Tutaj u góry podobno jest duży zbiornik paliwa. Mi udało się wyniuchać, że jest on jak w KTM-ach rozszerzony na boki. Mamy dzięki temu 24,5 litra pojemności. To jest bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o motocykle tego segmentu, o motocykle duże, królewska, przecież to jest pojemność adventure'ów. Także wydaje mi się, że tutaj nie mamy się absolutnie do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o zbiornik, zachodzi on tutaj na boki silnika. Jest to dlatego godne uwagi, że ułatwi nam zapewne wyważenie tej maszyny, pomoże nam w zakrętach, jak również gdybyśmy chcieli chociażby na stojąco jeździć tym motocyklem, środek ciężkości, który jest obniżony, na pewno wpłynie korzystnie na warunki jazdy, na warunki trakcyjne tego motocykla. Z przodu koło 19, z tyłu koło 17, oba na Pirelli Scorpionach. To oznacza, że przyobuty jest naprawdę dobre opony, markowe opony, ale markowych elementów na tym motocyklu nie brakuje. Zacząłem od dołu, to idąc dalej mamy hamulce Brembo, mamy pompę Brembo, mamy również z drugiej strony osprzęt Brembo, jeżeli chodzi o układ sterowania sprzęgłem. Elektronika, może teraz trochę o niej. Bardzo rozbudowany wyświetlacz, duży, czytelny wyświetlacz. Do tego wszystkiego 3 tryby jazdy drogowe plus jeden tryb offroadowy są na pokładzie tutaj z nami, czyli rozłączane ABS, a za ABS i cały system elektroniki łącznie z elektronicznie sterowanymi przepustnicami odpowiada system Ride by Wire oczywiście od Boscha. To też jest powiązane z systemem ABS-u, od którego zacząłem.
I dzięki temu mamy ABS cornering, czyli ułatwia nam pochylanie się i hamowanie w zakrętach tym motocyklem. Ten ABS cały czas nad nami czuwa. Bardzo dobre wyposażenie elektroniczne jak na tego typu maszynę. Co jeszcze charakteryzuje nowego X-Cape'a? Radary. Mamy z tyłu radar, mamy z przodu radar, mamy strefy martwego pola. To wszystko ułatwia nam monitorowanie oraz bezpieczeństwo na tym motocyklu. Dzięki temu możemy śmiało jechać, czując się naprawdę bezpiecznie. Komfort zapewnią nam grzane manetki. To wszystko, co widzicie tutaj, plus jeszcze to, czego nie widzicie, ponieważ powinniśmy mieć tutaj też handbary. Co jeszcze ważne, tempomat. Mamy tutaj tempomat z regulowaną prędkością. Jest on również seryjny, jak również quick shifter i downshifter. To są elementy, które otrzymacie w cenie. Jakiej cenie? Jeżeli się zdecydujecie na taki motocykl do końca tego roku, otrzymacie go w tym całym wyposażeniu jako standardowym za 49 900 zł. Przyznacie chyba, że dobra oferta, jeżeli chodzi o to wszystko, co udało mi się tutaj Wam wymienić. O których warto jeszcze wspomnieć jest, pozostaje z nami waga. Czy jest to waga ciężka? 235 kg na sucho, tyle podaje producent i wydaje mi się, że nie jest to mało, ale jest to gwarancją tego, że ten sprzęt będzie bardzo dobrze i przyjemnie pokonywał dziurawe drogi asfaltowe, dziurawe drogi szutrowe, czyli takie miejsca, gdzie masa jest jednak naszym sprzymierzeńcem. Jeżeli nie załapaliście się na tą przedpremierową wersję, w której producenci obiecali Wam 3 kufry spokojnie, importer zadbał o to, by kolejni klienci również, jeżeli nie seryjne, to dodatkowe akcesorium tego typu tutaj mieli, także aluminiowe skrzynki jak najbardziej do tego motocykla będą niebawem dostępne. No i oczywiście handbary, o których już też wspominałem, w serii tej maszyny tutaj muszą wystąpić. Cóż mam więcej Wam powiedzieć? Kawał motocykla za naprawdę dobre pieniądze, ze świetnym wyposażeniem. To wszystko to są takie moje pierwsze wrażenia, a jak będzie dalej? Pojeździmy, zobaczymy.